Obchodzony jest w trzeci czwartek listopada. Światowy Dzień Rzucania Palenia to okazja, by przypomnieć, czym się trujemy z każdym wdechem nikotyny. Lista jest długa i wiele mówiąca.
Aceton, rozpuszczalnik, składnik farb i lakierów, arsen, stosowany jako trutka na szczury, cyjanowodór, kwas pruski używany przez hitlerowców w komorach gazowych, metanol, silnie trujący, używany do produkcji benzyn silnikowych, polon, radioaktywny pierwiastek o właściwościach rakotwórczych, odkryty zresztą przez Marię Skłodowską-Curie, tlenek węgla, czyli czad, składnik spalin samochodowych, ług sodowy, czyli zasada sodowa, składnik płynów do udrażniania rur, czy chlorek winylu, składnik produktów z plastiku.
Lista schorzeń spowodowanych nałogiem równie długa i raczej znana. Warto pomyśleć, co zyskujemy, rezygnując z palenia.
W ciągu 20 minut do normy wracają ciśnienie tętnicze, czynność serca oraz normalizuje się podwyższona temperatura rąk i stóp. W ciągu doby zmniejsza się ryzyko ostrego zawału mięśnia sercowego. W ciągu 48 godzin rozpoczyna się proces regeneracji zakończeń nerwowych, czyli stopniowo powraca do normy zmysłu smaku i zapachu. Od 2 do 3 miesięcy od zaprzestania palenia poprawie ulega stan układu krążenia. Zwiększa się wydolność fizyczna, wzrasta wydolność płuc o około 30%. W ciągu 1 do 9 miesięcy zmniejsza się kaszel, zmniejsza się uczucie niedrożności nosa, duszności i zmęczenia. Po roku o połowę zmniejsza się ryzyko zachorowania na chorobę niedokrwienną serca. Po 5-10 latach o połowę zmniejsza się ryzyko zachorowania na raka płuca oraz raka jamy ustnej, przełyku i krtani. W dużym stopniu zmniejsza się także ryzyko wystąpienia udaru mózgu. Po 10-15 latach ryzyko zachorowania na raka płuca jest podobne jak u osoby nigdy nie palącej. Zmniejsza się także ryzyko zachorowania na raka pęcherza moczowego i nerek. Po 15 latach ryzyko zachorowania na chorobę niedokrwienną serca jest szacowane jako podobne jak u osoby nigdy nie palącej.
Palą starzy, palą młodzi. Niektórzy podają, że każdego dnia zaczyna palić około 500 dzieci i nastolatków. Takimi danymi można żonglować długo. Nie przekonują. W zerwaniu z nałogiem potrzeba samorefleksji i konsekwencji.